Chuggington! Clackety clack!
Dobrze się pieni, ale źle się spłukuje.
Teraz jestem świeżutki jak e, szczypiorek.
Nie o taki efekt mi chodzi.
Tylko ostrożnie, Edziu.
Ach.
<laughs> Od razu le...
Słyszeliście?
Uwaga, ciuchcie! Wszyscy do tyłu! Prędzej!
Na świst pary!
Hmm. Jeden z filarów popękał.
Naprawisz to?
Tak, ale muszę wylać cement, który nie zastygnie do jutra.
Do jutra? Na świst pary. A co będzie z paradą?
Twarde jak skała.
Jak skała, bracie!
Zanim zaczniemy, chciałabym coś powiedzieć.
O, szykowna pani.
Było mi trudno podjąć tę decyzję, ale teraz, kiedy już zwiedziłam stacyjkowo, nawet dość dobrze je zwiedziłam, <laughs> czuję, że naprawdę udało mi się poznać to urocze miasto. Wszyscy tak się starali, by mnie powitać. To zaszczyt być waszą burmistrzynią.
O, brawo!
Brawo, pani burmistrz!
Szanowna pani, chciałbym panią przewieźć na drugą stronę.
<laughs> Będzie mi miło.
Wilson, piasek! Wilson!
Jej! O, lodowa jaskinia! O, rety! <laughs> O, rety!
Tu jest wprost ciuchciastycznie!
Za mną! Zwiedzimy ją sobie! Jest wspaniała! Niesamowita! Odlotowa!
Ostrożnie! Raz i dwa i ciuch, ciuch!
Oj! Laura kazała zamknąć pokrywę. Cała naprzód! A? A niech to! Piasek mi zamógł. Jak ja teraz podjadę pod górę bez piasku? Całe szczęście, że mogę włączyć silnik. No tak! Może mój silnik ogrzeje także i piasek. Wilson, geniusz z ciebie!
No, a teraz do roboty! Udało się!
No pięknie, ktoś nadjeżdża, a tu robota nieskończona. Wilson, gdzie jesteś?
Tu jestem! Ty chyba nie w tę stronę!
Wilson, a ja ciebie szukam!
Cześć, Olga! Powodzenia!
Witajcie, moje ciuchciaki! O, tory są pięknie wysypane piaskiem.
Jak tam, Wilson? Gotowy do występu?
Trenuję, Cezary.
Na pewno masz okropną tremę. Ja bym miał.
Będą tak gadać i gadać.
Mogę być teraz z przodu?
Jasne. Chodź, Buczek, zamienimy się.
Wszyscy rozmawiają o twoim wieczornym programie.
Coś ty?
Tak, tak. Całe stacyjkowo będzie cię oglądać.
To lepiej wezmę się do pracy.
Powodzenia!
Zaczniemy od początku. Nutka? Buczek? Gdzie jesteście? Och, do licha! Zabrali wagon z kamerą! Buczek! Nutka! Tu jesteście! Co wy robicie?
Nie gniewaj się. Zagapiliśmy się.
Zabraliście mi wagon bez pytania! Zostało mi dziesięć minut do programu. Przepraszamy. Może jeszcze zdążę. Powodzenia! Będziemy cię oglądać! O, rety, to strasznie daleko!
Uwaga! Zostało jeszcze dziesięć sekund.
Pośpiesz się, Wilson.
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć,
Jestem!
trzy, dwa, jeden.
Witajcie, tu mówi Wilson, wasz reporter kolejowy prosto z nowo otwartego wiaduktu. Najnowsza wiadomość, wiadukt jest znowu czynny. A ja pierwszy przejadę na drugą stronę. Uważajcie!
Wilson naprawdę się do tego nadaje.
O tak, ma talent.
Och, jestem dumny z naszych ciuchciaków.
Wilson zostanie gwiazdą.
Koła się toczą jak po maśle! Och, to nie ten głos! <clears throat> Perfekto! Słowo waszego asa, wiadukt pierwsza klasa. Mówił wasz reporter kolejowy Wilson. Do zobaczenia! Żegnam!
O, kawał mosiądzu. Ciekawe, kto to zgubił.
Przepraszam, mogę to wziąć? Będzie pasować do mojej kolekcji.
Skoro ci się przyda.
Ojej, dzięki!
Lepiej trafić do kolekcji niż na śmieci.
Jak ja tu teraz posprzątam?
Nic się nie martw, ja się tym zajmę.
Super! Ten chyży to porządny parowóz.
I gotowe. Już możesz jechać.
Wielkie dzięki! Co to było?
No ładnie.
O, puchar! A niech to!
Uuu, strasznie jestem ciekaw, kto zdobędzie nagrodę.
Nie ten, kto powinien.
Witam wszystkich. Dobry wieczór. Zebraliśmy się tu dzisiaj, by wyróżnić pewną specjalną ciuchcię, a nagrodę pomoże mi wręczyć ktoś, kogo już znacie. Denzel, mój siostrzeniec.
Siostrzeniec?
Wiedziałeś coś o tym? A niby skąd?
Tak, Denzel zgodził się trochę mi dzisiaj pomóc.
Znaczy, był szpiegiem?
Zgadza się. Wiedziałam, że w mojej obecności będziecie się bardzo starać, natomiast przy nim pozostaniecie sobą.
Perfekto!
Ale teraz do rzeczy. Nagrodę otrzymuje...
Chyży!
Ale super!
Brawo!
Gratulacje dla ciuchci roku.
Doskonale, staruszku.
Dzięki, Denzel.
Uwaga, uwaga! Poważny alarm pogodowy. Wszystkie ciuchcie wracać do zajezdni. Powtarzam, wszystkie ciuchcie wracać do zajezdni jak najszybciej.
Do stu kotłów parowych. Nie lubię się śpieszyć.
O rety! Trzymaj się, Edziu! Zaczyna się burza! O, w ostatniej chwili. W porządku, Edziu?
Tak.
Uwaga, uwaga! Ta ciuchcia musi zrobić objazd w związku z przeszkodą na drodze. O, przykro mi, trzymaj się.
Spróbuj starą boczną drogą.
Cezary, już spryskałam boczną drogę. Nie musisz tam wracać.
Dzięki, że mnie uprzedziłaś.
A? Ale jak? Pojemnik był pusty.
Znalazłam tutaj inny, pełny i pojechałam spryskać trasę.
Co? To był pojemnik z wodą!
Myślałam, że to odmrażacz. Co to oznacza?
Że tory zamarzną na kamień.
Zamarznę.
Nadjeżdża pomoc torowa! Uhu!
Uszy do góry! Nadjeżdża Kaja!
Spokojnie, zabiorę was do domu.
Boczek, coś ty narobił!
Bo ty strasznie pędzisz!
Wcale, że nie!
Wcale, że tak! A, a, o, rety! Uff, dzięki, Koko. To cud, że zdążyłaś.
Super ciuchcia ma rację. Bardzo przydatny manewr.
Tak, świetnie ci wyszedł, chociaż jechałaś tyłem. Hmm, ja bym tak nie potrafił.
Co ty gadasz? Jesteś naprawdę zdolny. Musisz uwierzyć w siebie. Poćwiczymy, gdy wrócisz.
Dzięki, Koko, masz rację. Dalej pojadę sam. Do zobaczenia.
Uwaga wszyscy, proszę na miejsca.
A ja tak ciężko trenowałam. Co za pech.
Cisza na planie i... akcja! O, cięcie! Niech ktoś naprawi światło. Zaczynamy od nowa.
Teraz albo nigdy. Pokażę super ciuchci, czego się nauczyłam.
Zaczekaj!
Wszystko gotowe?
Ej, super ciuchcio, coś ci pokażę!
Koko, co ty robisz? Koko, zatrzymaj się!
Nie wchodzić przed kamerę!
Stój, Koko!
Co ty wyprawiasz? Mój wagon!
Nie gniewaj się, ale musiałem.
Ależ ty mnie uratowałeś.
Rzeczywiście, wspaniale. Niesamowite.
Co za imponujący manewr. Trzeba mieć wielką odwagę i jeszcze większą sprawność. Sam bym tego nie zrobił lepiej.
Ja tylko pomogłem przyjaciółce.
Jesteś nadzwyczajny. Naprawdę pierwsza klasa.
Jesteśmy!
Dzięki, Zosiu.
Halo, Edziu, wykrywacz mi mówi, że mam zawiesić Zosię.
No nie, dlaczego?
Bo przewozi niebezpieczny ładunek.
<laughs> Chyba ciebie, Edziu.
O, <laughs> zwariowana maszyna. Zabiorę ją do warsztatu na mały przegląd techniczny.
Hektor w świetnej formie, żadnych usterek. Nie chcę niczego przegapić. Olga, wszystko gra. Tak myślę. Może ten sygnał był trochę za cichy?
Trzeba jej było powiedzieć.
Co ty tu robisz?
Wykrywam usterki. Z wentylatorów uchodzi ci para. Zgłoś się natychmiast na przegląd do warsztatu.
Serio? Ale to u mnie normalne.
Lepiej sprawdzić niż naprawiać. Nie chcemy więcej wypadków.
No tak, masz rację.
Ten kocioł jest w dobrym stanie, uwierz mi.
Ale Eulalia twierdzi, że jest gorący.
No oczywiście. On podgrzewa ci wodę.
Coś mi się zdaje, że Emilia trochę nadgorliwie szuka problemów.
Tak.
Najgorsze, że sprzęt jest przestarzały i nie warto inwestować w naprawy.
Um, Edziu, pani doktor, tak sobie myślę, że gdyby wykrywacz mówił, to nie zabierałby czasu Wioli.
Emilko, to świetny pomysł. Czas przebudować wykrywacz.
O, to ci się udało.
Nawet już wiem, czy jego głosu użyć.
Uwaga, uwaga! Żadnych usterek. Wszystko w najlepszym porządku. Woohoo!
Perfekto! Dziękuję. He? Zaraz! Zostałaś brzuchomówcą, czy co?
Właśnie, widzisz? Zdolniacha ze mnie.
Hmm.
Co może dzisiejsza technologia? <laughs>
Jest tu kto? Potwór!
Gdzie?
To nie jest żaden potwór. To tylko model dinozaura. Zrobiłam go dla muzeum.
Wiedziałam.
Ja też.
<laughs> Chcę, żebyście z nim pojeździli po Stacyjkowie i powiedzieli wszystkim o nowej wystawie w muzeum.
Dlaczego nie?
Ciekawe, czy znajdę tutaj coś wartego uwiecznienia. Żywy dinozaur! W Stacyjkowie! To będzie najlepsza fotografia na świecie! A? O nie, nie, nie! A niech to, co ja narobiłem? O, już niewiele brakuje! Mam go!
Hurra!
Brawo! Brawo! Dinozaur zrobił nam zdjęcie! O rety! Powinienem go zatrudnić jako pomocnika.
Fotozaurus mówi, że się zgadza.
Uuu, dzięki za współpracę.
<laughs>
Do zobaczenia!
Będę tęskniła.
Dzięki, że się śmiałeś z mego żartu.
O nie!
O nie! Wracaj!
Wracaj! Wracaj! Stój!
Zaczekaj!
No nie! Wracaj, słyszałeś?
Wilson, czy to ty?
Co się dzieje?
Nutka, Buczek, co wy robicie? Musimy złapać ten meteoryt.
Cała naprzód!
Znów się rozpędza!
Wiem już, dźwig magnetyczny.
Tak, świetny pomysł!
Pomóżcie nam! Na mój znak wszyscy zapuszczać hamulce! Udało się!
Udało się!
<laughs> Zapędziliście go do domu.
Jesteśmy pod muzeum.
Co wy tu wszyscy robicie w nocy?
E, mm, obserwujemy sobie mm, meteory.
Czy ktoś mnie słyszy? Wyciągniecie mnie?
Niestety, muszę pojechać po nową część.
Ja to mogę załatwić.
Ha, to nie takie proste. Ta fabryka jest daleko. Sam do niej nie trafisz.
O, z nawigatorem trafię do fabryki. Na pewno nie zabłądzę. No proszę, Edziu.
Cóż... No, zgoda.
Tak, haha!
trzy tysiące sześćset dwadzieścia pięć rzutów kamieniem.
trzy tysiące sześćset dwadzieścia pięć rzutów kamieniem do satelity. Liczyłem osobiście. Dwa razy.
No tak. Dzięki. Nawigator jakoś dziwnie się zachowuje. Ten satelita chyba w ogóle nie działa.
Hmm.
Dobrze by było polecieć w kosmos i to sprawdzić.
Ja cię zabiorę.
Serio? Więc w drogę! trzy tysiące sześćset dwadzieścia pięć rzutów kamieniem. Jesteśmy!
I co powiesz?
Hmm... Chyba jest do góry nogami. To nic poważnego.
Ustalam trasę. Proszę jechać na południe trzy tysiące sześćset dwadzieścia pięć rzutów kamieniem.
Świetnie, działa jak nowy. Teraz muszę szybko wracać do zajezdni.
Trzymaj się!
Oje!
Hugo! No, nareszcie.
Cześć. Miałem kłopoty z nawigatorem, ale teraz już działa.
A, dobra robota.
Dziękuję. O, i mam tę część.
Na szczęście.
Zaraz podłączę. Jest! Zobacz, czy działa.
Znowu wolny!
Ach, jabłka pewnie zostawiłeś w hotelu.
Ojej, podwójne nieszczęście. Przepraszam, Nutko.
Ja bym do tego nie dopuściła. Muszę być z przodu.
Właśnie, że nie!
Przez ciebie mamy same kłopoty.
Naprawdę potrafisz zaleźć za skórę.
Ach tak, a ty mi okropnie działasz na nerwy.
Wszystko w porządku, ciuchciaki?
W najlepszym.
Dzięki.
Wspaniale! No to ruszam w drogę. Pa, pa!
Cześć!
Na razie. Mm, ja chcę być z przodu.
A właśnie, że ja!
Od razu lepiej.
Lepiej.
Tylko nie myśl, że ci teraz pomogę. Radź sobie sam.
Świetnie! Nie potrzebuję twojej pomocy. Buczek jest sam do sztuczek.
Bez buczka uda się każda sztuczka.
A, widzę, że odważyłeś się na radykalną zmianę wyglądu.
E?
<laughs>
Jesteś całkiem zielony.
E?
Twarzowy kolor.
Co? Wiolu, jestem zielony! Co teraz zrobimy?
Ojej, Nutka i Buczek pomylili kolory.
Nie, sam Buczek. Jakby nie odróżniał czerwonego od zielonego.
Cóż, to się niektórym ciuchciom zdarza.
No co ty? Przecież to dwa różne kolory.
Niektórzy nie widzą różnicy, są daltonistami.
A ja byłam dla niego niedobra.
Nakrzyczałam na niego za coś, na co on nie ma wpływu.
Spokojny krok. Jest. Przyspieszenie. Aaaa! Jest. Aaaa! Aaaa! Co pani mówiła, że...
To kwestia praktyki!
Hugo raportuje, Wiolu. A? Turbociuchciowy Brunek!
Zasuwaj, ciuchciu! Szybka Koko rusza w trasę! Cześć, Wilson! Zakład, że mnie nie przegonisz?
Cześć, Koko. Zakład, że mnie nie przegonisz? Rety! Jadę szybciej niż Koko. Uwielbiam tę maszynę! Eh? A niech to. To wszystko moja wina. Trzeba było powiedzieć pani doktor o problemach.
O problemach?
Tak, choćby o tej reakcji na wycieraczki, kiedy... <gasps> Wiem już! Wiolu, szybko! Niech Iwo poleje go wodą!
O, a, dobrze.
A, e, odsuń się, Iwo! Wszyscy z drogi! Zwariowana ciuchcia nadjeżdża! Ej! E, e, e. A.
Może chcesz się zamienić? Ja się zajmę sokiem, a ty magazynem, gdzie nikt ci nie będzie zawracał głowy.
Zgoda!
I fiu! Dobrze, najpierw owoce. O, to wcale nie jest takie proste. Ojej! O! O! Pszczoły! O, zostawcie mnie, proszę! O, pomocy, ratunku! Chyży, pomóż mi! Strąciłam gniazdo pszczół i teraz mam w środku cały rój.
Spokojnie, nie bój się. One tylko szukają nowego domu.
Ale chyba nie chcą zostać tutaj.
Wyperswadujemy im to miodem.
Miodem?
Tak, pszczoły lubią miód. Jest w sokowirówce obok podajnika szklanek.
Ojej, to było niechcący.
Teraz rozumiesz, o czym mówiłem?
Och, najgorsze, że to wszystko moja wina. Musimy jak najszybciej znaleźć im nowy dom. Mm. O, nowy dom bardzo im się spodobał.
Tak, masz rację. Teraz wracajmy do roboty, zanim Frostini pęknie ze złości.
Tak, będziemy pracować jak te pszczółki, a najważniejsze, że na świeżym powietrzu.
Ktoś będzie musiał zastąpić Hektora wieczorem.
Hej, a może ty, Hugo? Masz całą masę informacji.
Wyobraźmy sobie wypadek przy wieżach kontrolnych. Sprawdzę, jak szybko tam dojedziecie.
Ruszajmy w drogę!
Wilson, żadnych skoków na torach!
Parowóz Stary Pit był w tartaku pięćset osiemdziesiąt sześć razy, a Iwo przerabia trzy tony odpadków na tydzień, a...
Hugo, poprowadzisz program.
Wspaniale! To będzie najlepszy quiz ze wszystkich!
Świetnie!
Panie, panowie i ciuchcie! Oto nasz prowadzący Hugo!
<laughs> Dziękuję, dziękuję!
Już pora na ciuchciowy quiz!
Uwielbiam quizy!
Są dwie drużyny, Bruna i Emilii. Kto pierwszy zatrąbi, ten odpowiada.
Dobra. Ile lodowych smaków wymyślił mistrz Frostini?
sześćdziesiąt siedem!
Tak jest!
Punkt dla ekipy Bruna!
Ile sygnalizatorów jest na stacji głównej?
Zaraz, zaraz.
Ja myślę...
Ja to wiedziałam. To, to będzie dwadzieścia dwa.
Nie, błąd. Wie ktoś?
Zaczekaj.
dwadzieścia sześć.
Kto pamięta takie rzeczy? A tak, Hugo.
W jakim filmie Superciuchcia wykonał pierwszy korkociąg w powietrzu?
O, o, ja to wiem, ja to wiem.
Zaraz, zaraz, tego to ja nie wiem.
O, ja wiem! Podniebne przygody Superciuchci!
Tak jest!
Jak dotąd ekipa Bruna dwa punkty. Ekipa Emilii...
Nie mamy żadnych punktów. Do dzieła, zawodnicy!
Dobra, dobra, proszę o ciszę. Ile ton metalu przetapia się codziennie w hucie? Wie ktoś?
To będzie...
Kto pamięta takie rzeczy? Nie ja.
Szybciej, kochani, czas leci.
<laughs> Nie mówiłem? Jedyny taki.
Och, no przecież! Woda! O tak! A teraz szurum burum!
Ach, ty niedobra maszyno, zobacz, coś ty narobiła.
Rozsuwaj ciuch, ciuch! Super ciuchcia ekspres! Wilson, co ty wyprawiasz?
Pomagam Edziowi sprzątać.
Zrobiłeś straszny bałagan. Do tego nie używa się wody. Edzio i Hugo zawsze ściągają sadzę i kurz odkurzaczem.
Odkurzaczem? Ja tu nie mam odkurzacza.
Lepiej się pośpiesz i doprowadź tunel do porządku, bo Edzio zaraz tu będzie.
No nie!
Powodzenia! Będzie ci potrzebne. Ciuch, ciuch!
Mam mowy, żebym tu zrobił porządek na czas. Nic nie rozpuści tego brudu i sadzy. <gasps> Zaraz! Jest coś, co rozpuszcza sadzę i brud. Mydło z myjni! Perfekto! Udało się! Już zaraz będzie czysto.
Oho, ho, czekaj, Hugo. Wiola mówiła, że w tunelu jest brudno.
Tak, a tu jest czysto.
Rety! Wilson! To twoje dzieło?
Tak, obiecałem ci przecież, że wszystkim się zajmę.
Super, jak ty to zrobiłeś?
Mydło w mig rozpuszcza brud, już jest z siebie istny cud!
<laughs>
Zaczynamy!
Stacyjkowo! Ciuchcią tu jest każdy z nas.
Po szynach tras
Gnamy w dal! Zdążyć na czas pasażerów wieść.
Taki jest
nasz każdy dzień!